Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Świnka Morska Teddy i zapraszam Was na następny odcinek pod tytułem Wieczorna rutyna Frytki. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli Wam by się filmik spodobał. A teraz zaczynamy. Gdzieś koło godziny osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej wypuszczam Frytkę, tak po prostu, żeby sobie trochę pobiegała i rozprostowała kości, tak jak to właśnie widać na filmie. Teraz idę przygotować Frycie jakąś kolacyjkę. Zazwyczaj jest to karma, ale daję czasem też jakiś dodatek, na przykład tak jak dziś. Naszym dzisiejszym dodatkiem będzie babka lancetowata. No i tak się prezentuje pełna kolacja. Ja idę ją zanieść Frytce i w ogóle tak na marginesie, tutaj się strasznie duża wydaje ta porcja, a w rzeczywistości wcale tak dużo jej nie jest, więc nie wiem dlaczego. No i Frytka teraz zajada. Później jeszcze przez około dwadzieścia minut bawię się z Frytką, uczę ją nowych sztuczek i ją głaszczę, ale najczęściej też daję jakiś przysmak, tak jak na przykład teraz marchewkę. Dobra, Frycia zjadła, teraz zaczynamy zabawę. Jak widzicie, teraz y, ćwiczę sztuczkę poproś. No i wychodzi jej całkiem nieźle. Tutaj Wam wszystko dałam ładnie w zwolnionym tempie, abyście mogli dokładnie zobaczyć. No i tutaj oczywiście możecie zobaczyć nasze próby w większości nieudane. Tak mniej więcej właśnie wygląda wieczorna rutyna Frytki, kolacyjka, jakieś zabawy, głaskanko. No i to by było na tyle. Na dziś to tyle. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz dawania lajków w górę. Zapraszam na mojego Instagrama, nazwę jego macie w opisie filmu. No i koniecznie piszcie też propozycje następnych filmów w komentarzach. Do zobaczenia, pa pa!